Hej, mam pomysł! Może nagramy odcinek o kotach?
O kotach? Nie, no przecież mieliśmy nagrywać o tych słynnych fizykach. Weź.
Ale kotki są takie milusie i na pewno mamy sporo fanów kociaków.
No nie wiem, no nie wiem. Ja to lubię te pchły, gołębie i takie i tam inne, a nie koty.
A, znowu te niefantastyczne zwierzęta.
Chcę dzisiaj porozmawiać z jednym z moich idoli o fizyce i koniec, kropka.
No dobrze, już dobrze. Jakby tu się pozbyć Krzyśka? O, wiem.
Co? Co tam pod nosem mamroczysz? Co?
Nic, nic, wiesz co, bo ja właśnie miałam ci mówić, że jest taka promocja na ciastka. Te twoje ulubione.
Nie. Gdzie?
No.
Jakie, gdzie? Co?
No tam w tym sklepie, wiesz, na rogu.
O nie, to ja szybko muszę.
Tym nie na tym pierwszym rogu, tylko tym dalej, tym dalszym rogu.
I są jeszcze? Są jeszcze? To muszę iść szybko kupić. Nie, idę kupić, idę kupić.
Tak, koniecznie idź, a ja sobie tu grzecznie zaczekam, nic nie będę robić, będę siedzieć i czekać.
Mhm, dobra. Dobra, to ja biegnę. To na razie pa.
Mhm.
Moje ciasteczka.
Pa, pa. <laughs> To będzie odcinek o kotach. Cześć, tu Marta, witam Was w kolejnym odcinku naszego niesamowitego, wspaniałego podcastu Ciekawostnika dla dużych i małych. Dzisiaj chcę porozmawiać o kotach z jakimś specjalistą. Mam trochę czasu, zanim wróci Krzysiek, <laughs> ale go tam wysłałam po te ciastka, dał się nabrać. No dobra, wpiszę w Google może słynny kot. O, proszę bardzo, jest. Kot Schrödingera. Okej, no dobra, dzwonię do tego. A jak on tam? Erwin Schrödinger. Dobra, dzwonię. Na pewno jakiś weterynarz. Halo? Halo?
Halo? Ja?
Dzień dobry, czy to pan Erwin Schrödinger?
Ja. Profesor Erwin Rudolf Jose Alexander Schrödinger. Zgadza się.
O, jakie długie imię. Ale pan musi mieć dużo miejsca na podpis na tych receptach.
Jakich receptach? O co pani chodzi?
No jak pan leczy te koty, to wystawia pan na pewno jakieś recepty dla nich na lekarstwa.
Ja nie leczę żadnych kotów. Co pan też pani opowiada tutaj? Nie, żadne koty, nie.
A jak to? To pan nie jest weterynarzem?
Ja? Nie, no nie. Weterynarzem? Skąd pani do głowy to przyszło?
No bo wpisałam w Google słynny kot, no i mi wyskoczyło w przeglądarce pana imię i nazwisko.
Jakie gogle? U nas w Austrii piękne warunki narciarskie, ale napisy jakie na goglach? Nie, o mnie? Gdzie? Gdzie co? Gdzie pani widziała takie rzeczy?
Nie na goglach, tylko w Google. Google.com.
Proszę pani, co też pani mówi do mnie? Co pani właściwie do mnie chce?
Pan nie zna przeglądarki Google? Każdy zna chyba.
Nein, ja fizykiem jestem, profesorem na uczelni. O fizyce mogę rozmawiać, a nie tam gogle jakieś.
O, o. No nie, znowu wzięłam ten telefon do przyszłości.
To w przyszłości? Ja uważam, że w świecie cząstek elementarnych czas jest taki, że go nie ma.
Panie profesorze, mam takie pytanie, a który my mamy rok?
Co też pani mówi? Mamy 1959, naturalnie.
W naszym świecie oczywiście. Moim.
Okej, ale to pan się w ogóle nie zna na kotach? Nic a nic?
Nigdy w życiu. Nie, nie, nein. Ale wymyśliłem eksperyment myślowy z kotem. O to pewnie chodzi. Dlatego się pani pomyliło. Ta, ja, kot, kot, kot.
Mhm. No dobrze, no to jak już rozmawiamy, to może mi pan opowie o tym kocie Schrödingera, co to był za ten eksperyment.
O, chętnie, chętnie, wyjaśnię, o, wyjaśnię pani wszystko. A proszę sobie wyobrazić. Tak? Tak? Wyobraża sobie pani teraz coś?
Mhm. Tak, wyobrażam już, tak? Ale nie wiem, co mam sobie...
Ale jeszcze pani nie wie co.
No właśnie nie wiem co, to proszę mi powiedzieć.
Pudełko. Pudełko.
Mhm.
Kota i truciznę.
Jaki kot ma kolor sierści?
Nie wiem, niech go pani zapyta.
Mhm.
Następnie wkłada pani tego kota, co pani go tam wymyśliła, do pudełka z trucizną i zamyka. Ja.
O, Kiciusia, Milusia, Puszka, Okruszka. Sobie wymyśliłam takiego rudego, takiego, ale co?
A w życiu... Proszę sobie...
Ale mam go Co?
Ma pani sobie wyobrazić tylko kota, nie tam nazywać go.
No ale jak ja mam go zamknąć z trucizną w pudełku? Jest pan pewny?
Tak, ja. No skoro to mój kot, to jestem pewien. Ja? Jest wyobrażony?
Mhm.
Kot wyobrażony jest. Pani słucha dalej. Bo to nie koniec eksperymentu myślowego.
Okej, dobra, zamieniam się już w słuch.
No i dobrze. To kot jest w pudełku, ja? I teraz, żeby to pani uprościć, widzę, że pani ciężki student.
Ja.
A niech to... Bierze pani truciznę tam z kotem? Ja?
Ja.
Kotem jest... No pani. Ja? I tak, pani, wie pani, że ten kot tam zjadł tę truciznę, czy nie?
No ja biorę.
Nie wie pani, czy wie pani?
No otworzę pudełko i sprawdzę, co on robi.
No tak, ale zanim pani otworzy pudełko, to pani nie wie. Ja?
No, ale ja bym nie zamknęła kota w tym pudełku.
Ale to jest eksperyment myślowy. No Einstein, no. O, ty studenci trudni, jejku, ja już to jeszcze muszę produkować.
No dobra, no rozumiem. Nie wiem, co z kotem, moim puszkiem, okruszkiem się dzieje, bo jest w pudełku.
Proszę tutaj, nie, proszę nie nadawać imienia, to jest kot Schrödingera, już.
Okej, no niech się profesor nie denerwuje, ale nie rozumiem, czemu to taki słynny kot w tym pudełku. Już kot w butach był ciekawszy.
Jaki kot w butach, jejku, jej, no. No ja skończyć nie mogę przez panią. Proszę teraz się skupić, ja? Kot jest zamknięty.
No ja się skupiam, ja.
Ja też. Kot jest zamknięty w pudełku. Z trucizną. I my nie wiemy, czy ten kot żyje, czy nie żyje. Ja? Czyli jest dla nas jednocześnie i żywy, i nieżywy.
No ja nie wiem.
No pani chyba nie wie nic.
No nie, tylko nie mój puszek okruszek.
Tak właśnie, pani Puszek Okruszek. Nie wiemy, czy jest żywy, czy nieżywy i w dwóch stanach występuje. I to jest, proszę pani, podstawa fizyki kwantowej.
Czego?
W fizyce kwantowej, czyli w nauce o cząstkach elementarnych.
O czym?
No, o cząstkach elementarnych, czyli o tych takich najmniejszych.
Jak ziarenko grochu? Takich małych?
Mniejszych. Mniejszych.
Jak ziarenko soli?
Mniejszych.
Mąki?
Mniejszych.
O, to już mniejszych nie umiem sobie wyobrazić.
No a te małe neutrony, fotony, elektrony i protony? To te, co się tak wymykają w mechanice klasycznej?
A ja nie wiedziałam, że mechanicy się też zajmują fizyką.
Oj, jakie mechanicy! Mechanika kwantowa i mechanika klasyczna to są teorie fizyczne. Opisują, wyjaśniają, no są bardzo ważne dla nas, żeby zrozumieć cały ten wszechświat. Wszechświat, rozumie pani? Wszechświat.
Wszechświat, w końcu coś ciekawego pan powiedział.
Ja same ciekawe rzeczy mówię. W końcu jestem profesorem, ja? I dostałem Nagrodę Nobla.
O, za co nagrodę? Za tę hodowlę kotów?
Ja nie mam hodowli kotów. Na Einsteina dostałem Nagrodę Nobla, proszę pani, za odkrycie nowych aspektów teorii atomów i ich zastosowania.
O, znowu ten mały świat. Pan to chyba lubi małe rzeczy.
Jak ja je mam lubić? Czy pani dalej nie widzi paradoksu mojego eksperymentu?
Paradoksu? Co to znaczy paradoksu?
Paradoksu. Paradoks. Paradoks to znaczy, że coś jest sprzeczne z tym, co się na ogół myśli o czymś.
O, ale pan mi teraz namieszał. No ale dobra, rozumiem tak. Kot jest w pudełku w dwóch stanach, bo jest żywy i nieżywy i nie jest to mój prawdziwy Puszek Okruszek, tylko to jest kot taki wymyślony.
Tak, jeśli chodzi o te małe cząstki, to one właśnie nie chcą się słuchać tych wszystkich praw, które znamy, no i wymykają się nam, tak, no nie wiem, no wymykają się.
Takie są nieposłuszne jak Krzysiek. <laughs> Też się wymyka zawsze.
Nie wiem, co to za Krzysiek, ale jeśli jest jak neutrony i to takie inne, to się wymykają, to może być nawet Krzyśkonem, Krzysztofonionem, innym onem, onem nawet. Ja nie wierzę w te teorie kwantowe wszystkie w ogóle.
No i jak to Google mówi, że pan się przyczynił do rozwoju tej dziedziny nauki?
Gdzie to jest napisane? Proszę to w tej chwili wymazać z tych wszystkich gogli i więcej na tym nartach za stoku nie zjeżdżać. O.
Ja na snowboardzie jeżdżę, a nie na nartach, proszę pana. Wybaczam, bo pan nie może wiedzieć, po pierwsze, że ja jeżdżę na snowboardzie, nie na nartach, a po drugie, że naukowcy będą dalej tak uważać, że te drobinki, z których zbudowany jest świat, działają wbrew naszemu rozsądkowi, ale jednocześnie zachowują się zgodnie z nim. I tak jak z tym pana kotem, nie da się tego sprawdzić w świecie tych już dużych okruchów.
Co? Czy pani sobie ze mnie robi żarty?
Absolutnie, to bardzo trudno, o czym pan mówi, ale też ciekawe.
O, nagle jestem ciekawy. O, to ciekawe, to ciekawe.
Oj, oj, słyszę, że Krzysiek wraca. Przepraszam bardzo, ale ja muszę kończyć. Dziękuję za te wszystkie informacje, a mój kot tak naprawdę nazywa się Fibi, a nie Puszek Okruszek. Pa, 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 pa.
Ale mnie oszukałaś, ciastka nie były w promocji. Co ty?
To czemu masz tyle okruchów na bluzie?
No bo kupiłem i zjadłem. Ale co masz znowu taką dziwną minę?
Już ci mówiłam, to jest moja normalna mina.
Ja te twoje wszystkie miny znam. Coś znowu przeskrobałaś, gadaj.
<laughs> No dobra, chciałam nagrać o kotach odcinek i zadzwonić do hodowcy kotów albo weterynarza, a zadzwoniłam przez przypadek do Schrödingera, pana profesora.
No nie wierzę. Znowu beze mnie rozmawiałeś ze słynnym fizykiem? Przecież wiesz, jak ja ich lubię. Mam nadzieję, że chociaż nie rozmawiałeś z nimi o lodach i o zupach, jakichś takich dziwnych rzeczach innych też.
Nie no, o tym jego kocie, ale to było takie trudne.
No ja nie mogę. No co teraz? Już nie nagramy nowego odcinka?
Coś ty, super jest ten odcinek. Ja go już wrzucam już go.
Nie, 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 nie rób tego, nie, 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 nie.
Dzięki, że byliście z nami, pa, pa, wrzucam.
Ej!
Pyk, klik.
Nie, jak ja ją dorwę. Jakie te ciastka są pyszne, ojej. I w sumie są jak ten kot. Bo w sumie on był żywy i nie był żywy. No one w sumie były w promocji, a jednak nie były w promocji. Ale to w ogóle jakieś... O, ktoś dzwoni. Halo?
Cześć Krzysiek.
Kto mówi? My się znamy?
Tak, jestem twoim cybernetycznym słuchaczem z przyszłości.
Zaraz, zaraz. To naprawdę z przyszłości? Jesteś cyborgiem? Nie, niemożliwe.
Tak, z przyszłości, twój telefon do przeszłości to normalna rzecz w naszych czasach i postanowiłem do ciebie zadzwonić.
Naprawdę moje wynalazki są w przyszłości? <laughs> Nieźle. Ale zaraz, to który tam macie rok teraz?
Dzwonię z roku 2137, dziś słuchamy waszego kolejnego odcinka o numerze 1 273 855 279.
Co? Ile tych odcinków nagraliśmy z Martą? Nieźle. No to fajnie w sobie.
Tak, super, ale mamy prośbę, wrzucaj odcinki co tydzień, bo nam się procesory grzeją, nie możemy tak długo czekać na kolejne odcinki, a i jeszcze jedno, przestań jeść te ciastka, bo w przyszłości dojdzie przez to do katastrofy.
Halo, halo. Nie. Rozłączył się. Zaraz, zaraz, zaraz. Jak nie przestanę jeść ciastek, dojdzie w przyszłości do katastrofy? Nie, niemożliwe. A może? Dobra, to już nie jem tych ciastek. Nie, nie, nie. No dobra, ostatnie. No ostatnie ciastko, no powinienem zjeść ostatnie ciastko, no bo po prostu... No, zjem ostatnie ciastko. To już jest naprawdę ostatnie ciastko. Już nie jem. Dobra, to było przedostatnie ciastko, to teraz jest ostatnie ciastko. Jak ja wytrzymam bez ciastek? Zaraz, zaraz. Dzwonił z roku 2137. To jeszcze jest ponad 100 lat. No dobra. Nie jest tak źle. No to jutro przestanę.